Po raz trzeci w historii Puszcza Niepołomice i Legia Warszawa grają przeciw sobie w Ekstraklasie. Dwa poprzednie starcia w poprzednim sezonie zakończyły się remisami. To czwarta kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy w Krakowie, gdzie na stadionie Cracovii swoje mecze rozgrywa Puszcza. Dwunasta minuta tego spotkania i zamieszanie pod bramką Legii. Abramowicz w pole karne, jest Serafin, jest Kosidis, ale posyła piłkę obok słupka i łapie się za głowę, bo to była doskonała okazja do tego, aby Puszcza niespodziewanie objęła prowadzenie. Chwilę później Luquinhas, Luquinhas cały czas przy piłce, Luquinhas podał do Morishity, Ryoya Morishita zdecydował się na strzał i to była bardzo dobra decyzja. Pierwszy gol Japończyka w Ekstraklasie i to Legia obejmuje prowadzenie. Nie mija nawet sześćdziesiąt sekund, Abramowicz mocno wrzuca piłkę w pole karne, strzela Serafin i co? I rzut karny, bo Ruben Vinagre zagrał piłkę ręką. Piłka na jedenastym metrze, nie myli się Artur Craciun, chociaż był blisko obronienia jedenastki Kacper Tobiasz. Craciun w poprzednim sezonie strzelił pięć goli z rzutów karnych dla Puszczy i tym razem reprezentant Mołdawii także skuteczny. Jest jeden do jednego. Chwilę później Ruben Vinagre wrzucił piłkę, a Blaž Kramer zamyka akcję. Legia wraca na prowadzenie i to w ekspresowym tempie. W dwudziestej drugiej minucie jest dwa do jednego dla przyjezdnych. Ale to wcale nie koniec emocji w pierwszej połowie. Puszcza nie ma zamiaru odpuszczać w tym spotkaniu. Piłkę traci Gonsalves, jest przed polem karnym Blagaić i Chorwat doprowadza do wyrównania. Jakov Blagaić ze swoim pierwszym trafieniem w Ekstraklasie. No i Puszcza po raz drugi w tym meczu doprowadza do remisu. Na przerwę schodzimy z wynikiem dwa do dwóch. Świetna pierwsza połowa w wykonaniu Legii i w wykonaniu Puszczy, a wszystko to z perspektywy trybun obserwuje selekcjoner reprezentacji Polski Michał Probierz. Wracamy do gry, to już fragmenty drugiej połowy i pięćdziesiąta ósma minuta. Rafał Augustyniak chciał wybić piłkę, ale kopie Michalisa Kosidisa i drugi w tym meczu rzut karny dla Puszczy Niepołomice. Tym razem piłkę ustawił Lee Jin-hyun, broni Kacper Tobiasz. Fantastyczna interwencja i Tobiasz ratuje Legię przed stratą gola. To jest pierwszy zmarnowany rzut karny Puszczy Niepołomice na poziomie Ekstraklasy. W poprzednim sezonie wszystkie jedenastki Puszcza wykorzystała. Tym razem gola nie ma. Chwilę później o słupek ociera się piłka po tym, gdy tę akcję zamykał Abramowicz.
Jeszcze jedna wrzutka w pole karne Abramowicza, niepewnie Tobiasz, spore zamieszanie. Znowu wraca futbolówka w szesnastkę, ależ strzał Mateusza Radeckiego i Kacper Tobiasz znów musiał pokazać swoje umiejętności. Michał Walski zagrywał piłkę w pole karne, a Radecki ładnie uderzył. Jeszcze lepiej interweniuje Tobiasz. dziewięćdziesiąta szósta minuta meczu, wciąż dwa do dwóch. Tym razem to Legia próbuje zamknąć ten mecz. Morishita! I to uderzenie obronione w znakomitym stylu przez Kevina Komara. Mógł mieć dwa gole Morishita, ale Komar perfekcyjną paradą zatrzymuje Japończyka. Legia nie kończy tego meczu tak jak spotkania z Brøndby w Kopenhadze w eliminacjach Ligi Konferencji. Tutaj tylko remis zgodnie z ekstraklasową tradycją. Puszcza Niepołomice remisuje z Legią Warszawa. Tym razem dwa do dwóch. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.